Co będziemy dzisiaj robić?
Zhejtujmy kogoś!
Albo zagrajmy w coś?
Albo obejrzymy film.
A może pójdziemy do parku?
Oszalałaś?
Dobra, to może pogramy w coś?
Tak.
Tak.
No okej.
Źle się czuję, bo straciłam sporo godzin w internecie, grając w te głupie gry.
A ja nie zrobiłem zakupów, nie wyniosłem śmieci i się jeszcze czuję fatalnie, głowa mnie boli.
Żal mi tych ludzi, których zhejtowałem.
A ja? A ja czuję się świetnie, bo poszłam do parku i nie marnowałam wielu godzin na gry.